Siemaneczko w nowym odcinku. Jak tam mija niedziela u Was? Cieszę się, że dobrze. Pogoda ducha przede wszystkim. Ja zaczynam nowy dzień. No i zapraszam Was do tego dnia, byśmy spędzili go razem. Wy, siadając przed telewizorem lub też przed telefonem na tych około 15 minut, a dla mnie to będzie cały dzień tułaczki po El Nido. Zapraszam do oglądania. Bez generatorów prądu oni by chyba tutaj nie dali radę funkcjonować. Co się drzesz, wariacie? I taki pierdzielnik. Dojście na plażę. Obczajam jakiś nowy nocleg. A tak wyglądają liczniki prądu. Tu chłopaki piłki malują. Hello! Can I recording? O, malowanie piłek. Perfect. Beautiful. A tam pani jeszcze masuje, no wiadomo, trzeba pomasować. Thank you, thank you guys.
Is it French?
Sorry?
French?
No, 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 Poland.
Ah, Poland.
Niezły pierdzielnik, nie? Dojście na plażę. Hello guys. No, no, no. No a na plaży już to wygląda tak, jak pewnie znacie z Instagramów i z innych social mediów. Pierwsze kroki surfingu. Młody wziął kawałek styropianu i daje czadu. Spoko. Jestem ciekaw, czy ta mętna woda jest dlatego mętna, że to jest miasteczko turystyczne? Podejrzewam, że tak. Cześć, cześć, no cześć, cześć łobuzie, no cześć. On chce jechać do Polski chyba. Bierzemy go? No, no, piękna jesteś, mordeczko, taka śliczna, taka ładna. No, tak, tak.
Słuchajcie, tu jest impreza narodzinowa. Będzie party. Tu dziewczyny coś robią. Co tu robicie, dziewczyny?
Yes.
O, tu takie picture jest.
<laughs>
Są bemary, będzie imprezka, będzie jedzenie. Jak myślicie? Ja się wbiję na tę imprezę. Puh. Już im zapowiedziałem, że na pewno będę. Normalna akcja. Skoro pod balkonem mi będą imprezować, to dlaczego ja bym się miał nie wbić na tę imprezę? Cześć. Fajne masz życie przy plaży w El Nido? Chałupa zarezerwowana na kolejną noc, więc jest dobrze, panie Mietku. A z chałupy rozciąga się, zaraz wam pokażę, jaki widok. Dobre, żeś to, panie Mietku, wybrał, co? Dostałem taki prezencik. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dostałem prezencik i od razu go oddałem. To jest chyba solenizantka. For me? Yeah? Thank you. Thank you. Widzicie, teraz mam dwa baloniki. Trzeba je oddać od razu. O, proszę bardzo. See you later, bye. Widok mam taki na plażę z tego obiektu, w zasadzie z balkoniku. Tam będzie imprezka. Ja wam od razu ogram ten pokój i wyjaśni się w końcu, z kim spałem. O, taki kolega. Czy koleżanka? Ja nie wiem, no. Pluszak ogólnie. Z takim pluszaczkiem będę sobie spał. Zobaczmy jeszcze łazienkę. W łazience ciepło. Ja wam powiem tak, może to nie wygląda na ten moment dobrze. Tu jest polewajka jakaś taka większa. Ale jest ciepła i zimna woda, z tego co widzę. Jest toaleta nie do dziury, tylko tak. Dziewczyny dbają tutaj o to. I zapłaciłem za ten pokój 2000 peso ze śniadaniem na jedną noc. Czy ktoś wie, dlaczego ten pies ma takie rozwalone nogi? Ja myślę, że on się chłodzi.
No nie ma jak sobie tak poleżeć na chłodniutkim, co? Chociaż tu chłodu zaznać raczej niewiele. Ten mi się podoba.
Gilas.
Gilas? This one, yeah?
Gilas. Taki mały giluś. Giluś, wariacie. O, po brzuszku, tu, po brzuszku. A to pieski lubią najbardziej. O, tak, lubią pieski, lubią po brzuszku. No, taki słodziaczek. No, już dosyć, dosyć, mordko. Dosyć. Nara.
Nie tylko z lokalsami, ale z lokalnymi psiakami trzeba być pokumanym. Cześć, psiak. Z lokalsami już jestem za pan brat. Teraz jeszcze z plażowymi pieskami. Można spokojniusio w dzień i w nocy buszować po plaży i po El Nido. Ogarniam pranie. Koszt tutaj już Wam mówię, 90 peso jest normalna, 24 godziny i 150 na ekspres. Ja wziąłem ekspres, bo jutro nie wiem o której skąd zjadę, co i jak, więc od razu się płaci. Tutaj jest waga. Cyk, daje się na wagę. Tam się daje na wagę, nie? No i już. Pani pyta, jak mam na imię, ja jej mówię Mieczysław. A ona mówi, jak? A ja jej mówię Peter Brown. Mówcie do mnie Peter. Peter. Pranie ogarnięte, czas coś zjeść. O, a tu jakiś kościół. Idę uczynić znak krzyża na filipińskiej ziemi. Jubileuszowy? Oczywiście, że tak. Dobra. Ja z Ganiają w kościele. Thank you. Myślę, że odkąd stało się mocno turystycznym El Nido miastem, zaczęły pojawiać się tutaj inwestycje, nie tylko tak jak ten apartament, ale również drogi robią. Miasto też zaczęło inwestować. Być może jest to wymuszone też przez samych inwestorów, by trochę odświeżyć ten wizerunek trzeciego świata, choćby tylko w tej miejscowości. Bo patrząc w boczne uliczki, to dalej jest zgiełk i harmider. Zamówiłem pancake'a z nutellą i mango. Pani ogarnia mango. Tu już Nutella na pancake'u wre. O i teraz będzie ciach, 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 ciach. Jest rękawiczka, brudny nóż, ale to się wytnie, panie Mietku. Ale co do mango, tutaj są naprawdę delicious. Tak mój pancake wygląda. Smacznego wam życzę. A tak pani, która go wykonuje. To wszystko w tym odcinku i zapraszam was do następnego odcinka. No i cóż, tak wygląda ulica w El Nido. Trzymajcie się, cześć.